Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie na kanale Izabela Dab, czyli Craft Iza. Witam Was serdecznie i dziś zapraszam na film z cyklu Rozwijam się Mix Media i zaprezentuję Wam moje prace, y, mojej własnej twórczości i pomysłowości oraz jedną pracę, którą widzieliście w zeszłą środę na Facebooku. Jest to praca z warsztatów w Katowicach. Ale zacznijmy od początku, czyli zacznijmy od kreatywnej pracowni. E, najpierw pokażę Wam takie dwa zdjęcia, które zostały dołączone do H D F-ki. To jest straszny domek, to jest praca halloweenowa oczywiście. I teraz dlaczego Wam to pokazuję? No, głównie dlatego, żebyście zwrócili uwagę przy zakupie i może wspomogli mnie też, mnie i inne osoby, które nie mają przestrzennego widzenia, w dochodzeniu do porozumienia z innymi twórcami, producentami H D F-ek, którzy takich zdjęć nie dołączają. I stworzenie, złożenie tekturki czy H D F-ki jest wtedy no, bardzo problematyczne. Nie wyobrażam sobie, żeby złożyć tą, ten domek bez chociażby zdjęcia poglądowego, takiego, jakie, jakie Wam pokazałam przed chwilą, ale tutaj kreatywna pracownia dodała jeszcze, e, tak, nie, znaczy nie dodała, te tekturki były, H D F-ki były na takim, na takich plastrach i trzeba je było wycisnąć. I przy każdej z tych małych elementów drobnych do wyciśnięcia był numerek. I była taka instrukcja, duża, już ją wyrzuciłam niestety, była taka duża instrukcja, gdzie dany numerek ma się znaleźć tutaj na tej, na tej podstawce i jak połączyć ze sobą te numerki, żeby powstał taki, taki super krzywy, krzywy domek. On jest naprawdę krzywy, nie? Rzut jest taki z góry, no to widać, że, że on jest naprawdę krzywy. Mamy tutaj czarownicę i mamy takiego słodkiego duszka. Mamy napis Halloween. Na domku mamy złotą, wywoskowaną latarnię. Mamy tutaj drzewo, mamy płotki, nagrobki i superowy napis, superowy napis Halloween. Bardzo mi się, bardzo mi się ta praca podoba. Ona stoi u mnie na parapecie, jest podświetlona, bo, bo dodałam tutaj te, dodałam tutaj te LEDowe, LEDowe lampeczki, więc jest podświetlona. Stoi u mnie na parapecie i daje takie, taki fajny klimacik. Bardzo mi się ona podoba. A do tego woski pięknie pachną, więc cała praca, cała praca pięknie pachnie. To jest pierwsza praca halloweenowa, Straszny Domek. Kolejnymi dwoma pracami halloweenowymi są tagi.
Ja oba te tagi kupiłam na zlocie w Krakowie od Snipart, podobnie jak te, jak te tekturki. I do wykończenia tych H D F-ek i do, do wykończenia tych tekturek użyłam pudrów do embossingu z dwóch różnych firm. To jest Ranger, czyli Toma one się chyba nazywają. Ja Wam je podlinkuję na dole razem z miejscem do zakupu. Ja je kupiłam w sklepiku Gosi, jak byłam na warsztatach w Katowicach. No i tutaj wykorzystałam trzy kolory wosków. Złoty wosk, Cooper i taki niebieskawy kameleon, ale on zginął pod Cooperem. Najpierw on był taki tutaj troszkę te drobne napisy z maski były pociągnięte tym takim kameleonem zielono-niebieskim. On może odrobinę widać, że on tak gdzieś tam ten niebieski w tle przebija. No a potem rogi, wszystkie te takie, wiecie, boki i tył wykończyłam. Wiedziałam, że mi się urwie ten listek. Wykończyłam tym takim kuperowym woskiem i, i złotym. No i tutaj jest oczywiście nowy taki wosk, nie widziałam, puder, takiego koloru jeszcze nie widziałam. On się nazywa Cooper. Właśnie to jest takie, taka rdza. Mam nadzieję, że to widać. Jakie, o, teraz widać, taka rdza. No i yy, biały. No ten biały to taki, wiecie, no nie robi jakoś żadnego efektu wow. E, I ja ten biały miałam już prędzej, dlatego na zlocie w Krakowie kupiłam e, błyszczący diamentowy biały od Agaterii. Bo nie chciałam, żeby był taki zupełnie biały, chciałam, żeby tak trochę, e, wiecie, trochę błyszczał. No i on może błyszczy, jak się bardzo przyjrzymy, znaczy, a jak się nie przyjrzymy, to jest po prostu biały. Nie, nie, nie widać na filmie, nawet jak... A nie, no teraz widać, teraz widać. Ale wiecie, jak coś się nazywa, jak coś się nazywa diament, to ja myślałam, że to będzie po prostu tak błyszczało, że trzeba będzie oczy zamykać, jak się na to, na to patrzy. Ale nie. No i tutaj widać bardziej ten y, taki turkusowy, niebiesko-zielony y, kameleon. No a tu mamy tekturkę ze Snip Artu y, wiedźmy z taką miotłą i kotem strasznym, zombie.
Kot jest z, od Craft Uli, tylko czarownica jest ze Snip Artu i H D F-ka jest ze Snip Artu. I czarny puder do embossingu, również agateryjny. No i ten czarny jest rewelacyjny. Nie dlatego, że ja jestem z cyklu, wiecie, mrok i zniszczenie, ale on jest po prostu cudny. Zobaczcie teraz. On jest naprawdę warty tych tam iluś nastu złotych, jeśli, yy, jeśli używacie do pracy czegokolwiek czarnego. Jest rewelacyjny. Kot tutaj jest taki trochę niebieskawy, bo go dotknęłam yy, też tym kameleonowym woskiem, więc trochę zmienił, yy, trochę zmienił yy, kolor. Natomiast no, pani jest absolutnie i rewelacyjnie czarna i błyszcząca. I to jest taki dokładnie efekt, jaki, jaki chciałam w tym pudrze uzyskać. Będę go wykorzystywać na pewno częściej. No i teraz praca warsztatowa. Ze, została wykonana na warsztatach w sklepiku Gosi, a prowadzącą była oczywiście Kasia Kędzierska. I to jest mediowy pędzel na płótnie. No i jak miks mediowo, tak trochę steampunkowo, no to oczywiście nie mogło zabraknąć przeróżnych śrubek, wiecie, kół zębatych i tak dalej. Nie mogło zapomnieć, za-, zabraknąć takich szklanych elementów i one są szklane. Musicie mi uwierzyć na słowo, że one kiedyś były szklane i są, są w dalszym ciągu. Oczywiście te wszystkie elementy to są wyciski z żywicy odlane. No i tutaj mamy sporo niebieskiego. Jest rdza, czyli kuper, jest złoto, no i są dwa odcienie niebieskiego. Wiecie, że niebieski ze mną nie gada, nie? Ja nie jestem niebieska. Tu mamy niebieski wosk, tu na tych napisach. Tu trochę po, pododawane na motylu, na tym mniejszym motylu tutaj i na ramce. No tak wiecie, w kilku miejscach ten, ten niebieski jest rozrzucony, żeby, żeby, żeby go było widać. Jak już go tam gdzieś raz posmyrałam, no to spodobało mi się i, i chciałam go użyć. I teraz oczywiście, że nie wiem, jakie to były kolory niebieskiego. Jeśli chodzi o złoto, to to jest złoto królewskie. No i kuper to kuper, tak, ta, ta, ten, taka rdza, ale taki mosiądz bardziej chyba kolor. No to ja nawet mam w swoich zasobach takie woski. Natomiast Ula ze sklepiku Gosi na jednym z live'ów obiecała, że będzie ściągać niebieskie woski, różne odcienie tego koloru, więc ja będę je po prostu kupować, bo jakoś coraz bardziej ten niebieski mi się podoba. Może niekoniecznie farby, ale jeśli chodzi o woski, no to, no to powiem Wam, że no jak dla mnie, no to zrobił to, co ja chciałam, żeby zrobił, tak? Czyli no, uwydatnił te wszystkie elementy, które uwydatnić miał. Bardzo mi się to, bardzo mi się to podoba. Na warsztacie było super. Bardzo Kasia jeszcze raz dziękuję za możliwość wzięcia udziału w takim warsztacie trochę wymuszonym i trochę niespodziewanym, ale cała długa historia dotycząca organizacji tego warsztatu musiałaby tutaj wjechać, a to wiecie, no nie mamy ośmiu godzin <laughs> na ten film, więc no niech tylko zostanie informacja, że był to nagły i niespodziewanie zorganizowany warsztat w sklepiku. Dzięki Kasia jeszcze raz, dzięki Ula za możliwość, wiecie, wpadnięcia <laughs> i zrobienia małej rozpierduchy. Było superowo. Mam nadzieję, że to nie będzie mój ostatni warsztat w sklepiku Gosi. Chociaż powiem Wam, że dojazd do niego mam okropny, bo jadę czterdzieści minut pociągiem do Krakowa, a potem pięćdziesiąt do sześćdziesięciu minut komunikacją miejską, żeby z dworca dojechać na, na warsztaty. No okej, to byłoby na tyle, jeśli chodzi o moje prace mixedmediowe, czyli filmik z serii Mix Media Rozwijam się. Zapraszam Was na kolejne moje, moje filmy. Wpadajcie, wpadajcie, bardzo Was zachęcam na kanał. Zostawiajcie łapki w górę albo w dół, subskrybujcie, wtedy będziecie dostawać powiadomienia o wszystkich nowych rzeczach, które się tutaj pojawią, a mam nadzieję, że będzie się ich pojawiać więcej i więcej i więcej. Po więcej szczegółów dotyczących zakupów i miejsc, w których można kupić takie rzeczy, zapraszam poniżej. A dzisiaj żegnam się z Wami serduszkiem, nie umiem tego robić, i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, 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 pa.